Swój pobyt w celi śmierci tak zapamiętała. Wkrótce się przyzwyczaiłam do nowej sytuacji i wynalazłam przyjemny sposób spędzania dnia. Przenosiłam się wyobraźnią codziennie do jednej z wielkich galerii europejskich i oglądałam obrazy. Zaczęłam oczywiście od galerii wiedeńskiej, w której się wychowałam. Później było Prado, Louvre, Uffizi i Wenecja. Dzisiaj w cyklu Zapomniani bohaterowie profesor Karolina Lanckorońska. Karolina Lanckorońska urodziła się 11 sierpnia 1898 roku w Buchbergu w Austrii w rodzinie arystokratycznej. Dzieciństwo i młodość spędziła w Wiedniu. Tu zdała maturę w szkole benedyktynów we Freyung. Potem studiowała historię sztuki na Uniwersytecie Wiedeńskim. W 1926 roku obroniła doktorat. Następnie przebywała w Rzymie. Tu studiowała, przygotowała pracę habilitacyjną i pomagała w bibliotece Stacji Naukowej Polskiej Akademii Umiejętności. W 1935 roku uzyskała habilitację na Uniwersytecie Jana Kazimierza we Lwowie, po czym objęła na nim, jako pierwsza w historii uczelni kobieta, katedrę historii sztuki. 2 lata wcześniej, w 1933 roku, zmarł jej ojciec. Przejęła po nim olbrzymi rodowy majątek w Małopolsce Wschodniej. Zarządzając olbrzymimi dobrami ziemskimi, zabiegała o poprawne relacje między Polakami a Ukraińcami. We wrześniu 1939 roku do Lwowa wkroczyły wojska sowieckie. Zaczęła się okupacja tego miasta. Lanckorońska nadal wykładała na Lwowskim Uniwersytecie. Po latach wspominała. Do osób podejrzanych o zapatrywania antyrewolucyjne włazili o wszystkich godzinach do mieszkań komisarze. Ze mną był kłopot szczególny. Byłam notoryczną pamieszczycą, a zarazem dzięki uniwersytetowi nietykalną niczym poseł. Strasznie ich to złościło. A co wy robiły przed wojną? Pytali z ironią. To samo co teraz. Uczyłam na uniwersytecie, tylko miałam spokój i mogłam poza tym pisać książki. A teraz to nawet wykładów nie mogłem przygotować, bo co rano kolbami walicie w moje drzwi. Potem wchodzicie, siedzicie, pytacie co dzień o to samo, uniemożliwiacie wszelką pracę. A przy tym się mówi, że w Sowietach dbają o pracę naukową. A że wy grafini. U was to nie wiem, ale w Polsce to nie. Jako w Polsce nie? Konstytucja nie uznawała tytułów. Gdy padało święte słowo konstytucja, baranieli.
Pokazywałam wówczas moje dokumenty i legitymacje. Oczywiście bez tytułu dziedzicznego. W kwietniu 1940 roku Lanckorońska została zwolniona z pracy na uniwersytecie. To był dla niej sygnał, że lada moment może zostać aresztowana i deportowana. Ukryła się u znajomych, a w maju 1940 roku przedostała się nielegalnie do Krakowa pod okupację niemiecką. Tu kontynuowała rozpoczętą we Lwowie działalność konspiracyjną w szeregach Związku Walki Zbrojnej, później Armii Krajowej. Jednocześnie działała w Radzie Głównej Opiekuńczej, gdzie współpracowała z arcybiskupem krakowskim Adamem Sapiehą. W styczniu 1932 roku z polecenia dowództwa Związku Walki Zbrojnej udała się do Małopolski Wschodniej, aby wyjaśnić los lwowskich profesorów rozstrzelanych przez Niemców latem 1931 roku. W Stanisławowie została aresztowana i skazana na karę śmierci. To wówczas trafiła do celi i oczekując na egzekucję zwiedzała w wyobraźni galerię sztuki. Ale do egzekucji nie doszło. Rodzina Lanckorońskich była znaną rodziną arystokratyczną. Udało się skłonić do interwencji włoską rodzinę królewską. Skutek tej interwencji był taki, że Lanckorońska zamiast wyroku śmierci została skierowana do obozu koncentracyjnego. Wcześniej przewieziono ją do Berlina. W styczniu 1943 roku trafiła do obozu koncentracyjnego w Ravensbrück. Tak zapamiętała pierwszy dzień w obozie. Kazano mi przejść dalej do małej klitki, gdzie inna znów więźniarka kazała mi się rozebrać, przypatrując mi się przy tym uważnie. Mnie ta sytuacja śmieszyła. Wreszcie oświadczyła. Pani jest Polką. Zapytałam zdziwiona, po czym to poznaję? Jestem Niemką. Siedzę już 4 lata. To się już człowiek nauczył ludzi poznawać, a was to znamy dobrze. Jedne tylko Polki wchodzą tu z głową do góry i z miną po prostu wesołą. W Ravensbrück Lanckorońska prowadziła wykłady dla więźniarek. Opowiadała im o Rembrandcie, Michale Aniele i innych dawnych mistrzach. Wolność odzyskała 5 kwietnia 1945 roku. Zawdzięczała ją tym razem interwencji Karla Jakuba Burkharda, dyrektora generalnego Międzynarodowego Czerwonego Krzyża. Po zakończeniu działań wojennych Lanckorońska osiadła we Włoszech. Tu prowadziła dla żołnierzy II Korpusu zajęcia z historii sztuki. W latach 1939-51 w Polskim Ośrodku Naukowym w Londynie kierowała tzw. szkółkami wakacyjnymi dla dzieci polskich. Działała również w Polskim Uniwersytecie na Obczyźnie z siedzibą w Londynie.
Najważniejszym dziełem, któremu Lanckorońska poświęciła się po wojnie, był Polski Instytut Historyczny, powołany do życia w listopadzie 1935 roku przez księdza prałata Waleriana Meysztowicza przy jej współudziale. Najpierw współtworzyła pismo Antemurale, zamieszczające prace polskich uczonych w językach europejskich. W 1960 roku zainicjowała wydawanie serii 76 tomów Elementa ad Fontium Editiones. W ramach serii źródłowej publikowano polonika znalezione w archiwach europejskich. Ostatnią jej wielką inicjatywą naukową była rozpoczęta w 1988 roku edycja serii źródłowej pod tytułem Acta Nunciature Poloniae. Ale Lanckorońska nie tylko zajmowała się działalnością edytorską, prowadziła również ożywioną działalność stypendialną. W 1960 roku jej brat Antoni utworzył fundusz imienia Karola Lanckorońskiego, przekształcony w 1967 roku Fundację Lanckorońskich z Brzezia. Każdego roku fundacja udzielała około 40 stypendiów dla naukowców przygotowujących doktoraty, habilitacje bądź publikacje. Lanckorońska nie ograniczała się do działalności fundacji. Wspierała zawsze ludzi potrzebujących. Tak było i w okresie stanu wojennego, ale tak było również w czasie Wielkiej Powodzi w 1997 roku. Kiedy na Ukrainie zawalił się komunizm, hojnie wspomagała rodzinne strony, zwłaszcza kościół w Komarnie. Odziedziczone po ojcu bogate zbiory obrazów i miniatur przekazała w 1994 roku prezydentowi Lechowi Wałęsie. Można je obecnie podziwiać na Zamku Królewskim w Warszawie i na Wawelu w Krakowie. Jędrzej Majka tak opisał rzymskie mieszkanie Lanckorońskiej. W sypialni portret świętego Karola Boromeusza, pochodzący z czasów, kiedy święty żył. Na odwrocie odręcznie napisana dedykacja dla kardynała Wojtyły. Kiedy krakowski kardynał został papieżem, Karolina Lanckorońska przykleiła drugą karteczkę, tym razem z dedykacją dla Jana Pawła II. W gabinecie olbrzymie biurko, na którym zawsze stał wazon ze świeżymi kwiatami. Zazwyczaj były to róże, ale nie tylko. Na biurku pełno drobiazgów należących do rodziny, a wśród nich nieduży obrazek namalowany przez Jacka Malczewskiego, przedstawiający jej ojca, Karola Lanckorońskiego, przy pracy. Obok stał telefon i notes z najważniejszymi numerami. Gustaw Herling-Grudziński, Edward Raczyński.
Lanckorońska otrzymała doktoraty honoris causa Uniwersytetu Jagiellońskiego, Polskiego Uniwersytetu na Obczyźnie w Londynie i Uniwersytetu Wrocławskiego. Posiadała wiele odznaczeń, a wśród nich Krzyż Walecznych, Wielki Krzyż Orderu Polonia Restituta, Komandorię Orderu Świętego Grzegorza Wielkiego z Gwiazdą, przyznaną przez papieża Jana Pawła II w 1998 roku. Wtedy to Lanckorońska obchodziła 100. rocznicę urodzin. Żyła jeszcze 4 lata. Zmarła w wieku 104 lat 25 sierpnia 2002 roku w Rzymie. Jak opowiadają świadkowie, na kilka dni przed śmiercią powtarzała za uczniami idącymi do Emaus: zostań z nami, bo ma się ku wieczorowi, dzień się już nachylił. Została pochowana na rzymskim cmentarzu Campo Verano.